Hearthstone'owa przerwa w pracy. Ym, cóż my tu mamy ciekawego? Chaotyczne koszty. Zacznij z jedną sztuką złota, stronnicy kosztują jeden, co jest fajne, ale nie otrzymujesz złota za ich sprzedaż, o czym praktycznie zawsze zapominam. Ulepszenie karczmy kosztuje dwa mniej. Jakby olałem początkowe tury, bo się nie zapowiadało ciekawie.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Hm. Natomiast mam połączenie, które bardzo lubię. Czyli kolco zwierzę, które co turę daje mi cztery, mm, cztery krwawe klejnoty i coś, co te klejnoty wzmacnia. Myślałem, że pogram na mechach, ale kolco zwierzę są ciekawsze. Więc idziemy w kolco zwierzę.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Cztery, tak, jesteśmy w stanie to zrobić.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Z kim my graliśmy ostatnio? Z tym miśkiem. Hmm. Zróbmy tak, sześć dziewięć razy dwa to jest bardzo dobra statystyka. Hmm, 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 hmm. Oczywiście idziemy w kolco zwierzę. To jest też bardzo dobra karta. To też nam daje kolco zwierza, więc jest spoko. Jedną tą zostawiamy, bo nawet jeżeli to sprzedam i wstawię to, to nie dostanę <laughs> złota. Chociaż mógłbym to sprzedać. Nie, bez sensu. <clears throat> Co jest lepszego od sześć dziewięć razy dwa? dwanaście piętnaście razy dwa. Czego razy dwa? Bo ma boską tarczę. Więc wydaje mi się, że logika jest prosta.
Powodzenia w walce.
I chwilowo wygląda to bardzo dobrze. Są murloki, które będą bardzo denerwujące. Nie ma siódmej tury. To jest minus. Ale zobaczcie. To już się spłaciło. Już zabiło dwóch i znowu ma boską tarczę. Czyli w tym układzie sił to jest bardzo dobra karta. To pewnie za chwilę sprzedam. Ale dopóki to będzie miało, wie, wiecie, bonus za e, krwawe rzeczy plus boską tarczę, to jest bardzo dobra karta.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Eee, dobra, co dalej? Na pewno chcemy to. Eee, na pewno chcemy sprawdzić sobie inne kolce zwierzę. Cóż my tu mamy ciekawego? O, dzień dobry. Więc chcemy iść oczywiście w to. Chcemy sobie sprawdzić, co dostaniemy wyżej. Na razie o manę się nie boję, więc jest ok. Mm, możemy podwoić statystyki i to też by było bardzo ciekawe. Więc myślę, że tak zrobimy. Kupię sobie to i to. E, to mogę sprzedać. To mogę sprzedać. E, to jest naga, czyli możemy zrobić tak, jeżeli dobrze myślę, to zadziała tak, jak ja bym sobie tego życzył. To to nie jest ta karta, o której myślałem. Dobra. Mm. Pomyliły mi się karty. Dosłownie. Myślałem, że to jest ta karta, która boostuje wszystkie inne rzeczy. Ale okej, nie jest źle, bo e, możemy sobie zebrać trójkę.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki.
Zobaczcie, jaki to jest boost. Za dwa many mamy piątkę, więc oczywiście lepiej by było mieć szóstkę. Ale chyba pokusimy się o piątkę. Bo jakby ten boost z kart jest lepszy niż e, to, co się tutaj dzieje.
Nieźle sobie radzisz.
E, chociaż...
Oby tak dalej.
Chociaż... Zrobimy inaczej. Jako że gramy z przegranym, to my polecimy level up. To sobie kupimy w kolejnej turze, więc to zamrozimy. Eee, tutaj chcemy to zboostować. I tutaj chcemy to też zboostować. To sobie możemy przerzucić. Zrobiłem błąd, że nie zostawiłem jednego na, na tą kartę. Ale jako że gramy ze smokami, ee, to myślę, że powinno wystarczyć.
Nie mogę tego niestety nigdzie, nigdzie włożyć. Generowanie więcej złota byłoby bardzo fajne. Ale nie mam, nie mam co. Mm, amalgamaty są na siódmym levelu, więc to olewamy. Idziemy po prostu w co zwierzę. Bardzo żałuję to, że nie generuje mi się kolejne. To jest do sprzedania.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Boost cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, szesnaście, dwadzieścia. Co turę praktycznie. No, bez problemu. Bez problemu. pięć, pięć, dwadzieścia, dwadzieścia co turę. Nice. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co tu będzie działo się dalej. Dobra, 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 dobra.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Czyli chcę kupić to i to. Czy my idziemy wyżej?
Właśnie tego było ci potrzeba.
Nie, bo walczymy z jedynką.
Solidny, strategiczny wybór.
Więc to odpada. Możemy zagrać to i zobaczyć, co dalej. Chyba się skuszę.
Też mi się nie podoba.
Wiecie, czemu się skuszę?
Masz tu trochę złota za fatygę.
Eee, właśnie dlatego, że tam są murloki.
Serwomechanizmy żniwne włączone.
To by było fajnie mieć, ale przecież jeden do ataku nie jest aż tak dużo. Eee, I możemy zrobić to tak.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu. Solidny, strategiczny wybór.
To też sobie kupimy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
To sobie przełożymy tu, żeby ściągnąć statystyki.
Solidny, strategiczny wybór.
Tutaj zboostujemy to jeszcze bardziej. Tu zboostujemy jeden i tu też zboostujemy. Potrzebuję duży damage, no bo jak on ma murloki,
Świetnie sobie radzisz.
ale czterdzieści dwa razy trzy, jak dobrze uderzy. Pytanie, jak dobrze uderzy? Nie jest źle, nie jest źle, spoko. Spoko. Nie boję się o to aż tak bardzo. Najgorzej jak mógł uderzył, powiem szczerze. Ale jest bardzo dobrze. To był bardzo dobry ruch.
To jest bardzo duża wygrana. Mm, co dalej?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Oczywiście darmowe karty jak najbardziej.
No to dasz im popalić.
Eee, więc to sobie boostujemy. Tu sprawdźmy, co tam było ciekawego. Eee, to jest mało interesujące dla mnie. Mógłbym kupić to, ale czy ja tak naprawdę tego chcę? Jeżeli dwa, cztery, sześć. Tu też są murloki. Dobra, idźmy wyżej.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
Ja przeżyję tą jedną turę. To możemy sprzedać.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
I po prostu zagramy to. On się tu odbije. Tu chcemy tarczę. Nie wiem po co, ale tak mi się wydaje, <laughs> że to by było dobre rozwiązanie. Mm. Tu, tu i tu. Tu by się przydała boska tarcza, na pewno. To by było świetne. Hmm. Tutaj mamy y, <clears throat> mikroboty założone, bo one zawsze mogą zbić truciznę. Murloki to jest duży przeciwnik. Dość istotny. To jest do sprzedania, to jest do sprzedania, to jest do sprzedania. To na razie zostaje.
Świetnie sobie radzisz.
Bardzo dobrze. To akurat świetne, że ściąga dwie karty. O to chodziło, żeby ściągnąć z niego truciznę. Pięknie. Rozpykany. Rozpykany jest. Idealnie. Po prostu idealnie.
Nieźle sobie radzisz.
Cóż my tu mamy dalej?
Oby tak dalej.
Daj przyjaznemu stronnikowi każdego rodzaju plus siedem plus siedem. To jest dobra karta, więc why not?
No to dasz im popalić.
Sobie sprawdzimy, co my tu dostaniemy od ciebie. To mogę sprzedać. Hmm, sprawdźmy sobie to. Generowanie złota.
Solidny, strategiczny wybór.
Jasne, że tak. Eee, sprawdźmy dalej.
Jak najbardziej.
No to dasz im popalić.
Jak najbardziej, jak najbardziej. To idzie do sprzedania.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Żebym się tylko nie pomylił teraz.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Mm. To oczywiście kupujemy. To jest po agonii, więc to jest mało interesujące w tym momencie.
Zgrabny stosik.
E, teraz bym się pomylił. Teraz bym się mocno pomylił. Mm, tego nie chcę w ręce. E, o, come on. Zrobiłem błąd i to duży błąd. E, James błąd, wielbłąd. Mm, tu, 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 tu i tu. Wolę mieć dwie karty.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Zrobiłem błąd. To będzie bardzo ciężki przeciwnik. On będzie miał przepotężną rękę. Jego murlok ściągnął moją nagę, come on. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. No, come on, zobaczcie to. No wiadomo, że to przegrywam. Ile jeszcze? czterdzieści dwa na ręce. Co on ma jeszcze na ręce w takim razie? To się źle zapowiada. To się źle zapowiada. Ja się muszę szybko wzmocnić, bo to zaczyna być słabe.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Mm, to jest spoko.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
E, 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 e. Nie. To poproszę. To bym zagrał. To jest do sprzedania, to jest do kupienia.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
E, nic interesującego. Mam być szczery.
Jesteś o stronnika do tyłu, o złoto do przodu.
Generowanie po prostu większej ilości rzeczy.
Wracaj do grobu!
To jest do sprzedania, to jest do sprzedania.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Tu czy mamy coś ciekawego? Halo, karta. Gdzie moja karta? Mamy jad. Może ten jad sobie zostawię. czternaście, czternaście to jest dużo. Eee, spróbujmy tak.
Czary czy nie czaisz?
I zobaczmy, czy to ma sens. Teraz zamiast czterech to dostanę osiem, jeżeli dobrze myślę.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Tamte murloki są problematyczne. Jest osiem, jest dobrze. Duży murlok. Bardzo dobrze. Ten smok jest do przeżycia. Dobrze, że zabiliśmy smoka. Powinniśmy żyć. Albo i nie. Nie! piętnaście! Dobrze! Uff! Come on. Dobrze. Uff.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
<laughs> Uff. Eee... Dobra, na pewno musimy to zboostować. I to, i to, i to. Tylko teraz, co dalej? Eee... <laughs> I powiem szczerze, nie wiem. Nie, dobra, mam pomysł. Eee...
Za sprawiedliwość.
Za jeden, czemu by nie?
Zwierzaczki też mogą pośpiewać.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
Robimy tak, robimy tak.
Czary czy nie czaisz?
Eee, muruloki dalej tam są. Ten mnie nie interesuje, to mogę zostawić. Co on tam miał? E, nic interesującego. Chociaż... Zobaczymy. To może być mały pomysł.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Eee, to może być fajny pomysł, bo możemy zrobić tak. To możemy sprzedać. To możemy dać tu. Tu sobie to wzmocnimy. Eee, dobra, zróbmy tak.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jak będzie top trzy, to też będę zadowolony. Muruloki, come on. Wszędzie muruloki. Eee, nie w tego chciałem uderzyć. Chyba jest po mnie. No sto pięćdziesiąt nie przebije. Chociaż, chociaż...
Nie. Brakowało. Brakowało. Ale rozumiecie, dlaczego ten styl grania mi się podoba. I zobaczymy, czy odcinek, w którym przegrywam, też wam się spodoba.